Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. Zaczynamy ten odcinek od grubej, zbustowanej bitwy i liczę, że w końcu trafię tego pierdzielonego hola z tej skrzyneczki. Już trochę jej otworzyliśmy, ale dobra, żeby tu nikt szybko nie dobił. Oczywiście ogłoszenia parafialne dla wpłacających z moim kodem, cały czas osiem skinków do zgarnięcia, jeszcze tutaj nikt żadnego skinka nie zgarnął. Dodatkowo w tym odcinku macie do zgarnięcia takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dobra, chluściem, bołuściem, no niestety odcineczek nagrywamy o dość późnej godzinie, więc tutaj raczej dzisiaj z oponentami może być ciężko. A więc możemy sobie tutaj oczywiście poradzić to, na, te, na to wszystko, zaradzić botami. Bo jak to się mówi, no bez bota <laughs> klasycznie to nie robota, no bez bota to nie robota. Jak na razie niestety ten bot nas mocno dyma. Zaczynamy konkretnie, konkretne skiny też w sumie w tej bitwie tutaj lecą. To da to jeszcze radę się nadrobić, tym bardziej, że to połowa bitwy, tylko no rękawiczki tutaj, te, w tej skrzynce bardzo ważne są te rękawiczki białe. Tu jak faktycznie polecą te tysiąc sześćset, to już jest naprawdę niestety po grze i jak zresztą widać, zostało już zapieczętowane w drugim skinie. Patrzcie to. Oj, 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 niedobry początek, bardzo niedobry początek, tym bardziej, że to jest dosyć droga bitwa jak na nasz, nasz budżet dzisiejszy, więc zaczynamy tragicznie. Jest tragedia, tu jest, widzę, jakaś bitwa. Na dwie osoby, na trzy znaczy się osoby. Nie wiem, dołączam, mam nadzieję, że tutaj szybko bota sobie przypieczętuję. Co to jest? Tutaj jest U S P Glock Jester. Ty co? Ej, czekaj, czekaj, opuszczam to. Czekaj, czekaj, gdzie jest ta skrzynia? To z Glockami? O kurde. Ty, ciekawe to jest, tej skrzynki na Jesterze. No tam z tego co widziałem, no jest Glock Fade. Ale właśnie minus jest tutaj tego taki, że, że ten Glock Fade, no jest tutaj na niego dwa przecinek sześć procent, bo w tej skrzynce no jest bardzo dużo pistoletków. I te procenty są znacznie mniejsze, ale tutaj w tej skrzyni również obstawiam, że oprócz Glocka Fade'a to jeszcze jakieś fajne tutaj pistolety są i lecą nam fajne dosyć. Dosyć, bo cenowo tutaj nam się to ładnie układa, ale takimi pistoletami jeszcze tutaj tego nie wygramy. No jakby nam ten Glock Fade wyleciał, nie? Jakby nam ten Glock Fade wyleciał tutaj, to byśmy mieli co świętować w tym odcinku.
Początek nam się układa. Ale już tutaj podbija do nas. Kurczę, gdzie są te lepsze tutaj jakieś pistolety? Do... Nie zobaczyłem w sumie też, jak ona wygląda na tym Jesterze. Odpaliłem tak po prostu. O, to dobry stan. Kurczę, no myślałem, że ten Factory New to chyba by było z siedemset złotych. No szkoda. U S P, proszę, może ten. Dobra, czterysta, elegancko, elegancko. Elegancko i raczej tutaj bez Glocka Fade'a. Dwie ostatnie skrzynie, dwie ostatnie tutaj deski nadziei. Deski nadziei się mówi? Tak, deski, na... deski nadziei, no deski nadziei. No i gówno. Nawet nam się to, nawet nam się to nie zwróciło. Na ja pierdzielę. Tu za początek odcinka, nie? Czekacie, ja muszę tą skrzynkę zobaczyć tak o. Jakie tam są ogólne procenty, czy tutaj nam po prostu tak gównianie dawało. Yy, tu jest U S P Glock. Aha. No ta. Tu mamy dwa przecinek sześć procent na tego Fade'a. A reszta skinów to tak... Tak średnio, tak średnio bym powiedział. Kurczę, no może byśmy jeszcze jedną szansę dali, jako że kurczę, praktycznie w ogóle tej skrzynki nigdy nie otwierałem. Spróbujmy nadać jeszcze jedną szansę. Bez, bez underdoga jeszcze możemy tu polecieć na klasyczkiem i zobaczymy. Dawaj tego Fade'a. No tu tylko z tej skrzynki może Fade nas zadowolić. dwa i pół tam procenta ponad. Na tego Fade'ika. dwa sześć. Kurczę. dwa sześć, no prawie trzy procent, no prawie trzy. A takiego Glocka Fade'a to już dawno nie trafiłem. Może dzisiaj, może dzisiaj to będzie ta noc, kiedy damy radę i trafimy. Chociaż, chociaż już tutaj ten początek, jak patrzę na te skiny, które lecą, to mi się żygać chce, nie? Naprawdę. Oprócz tego, że tu jest ten Glock Fade, to reszta tych U S P... No nie no, słaba skrzyneczka Fest. No jak nam nie wypadnie... No tu jak nie wypadnie ten Glock Fade, to raczej ciężko o cokolwiek liczyć, nie? Raczej ciężko o cokolwiek liczyć. Pięć skrzyń. O, jaki fajny ten, ten Gloczek fajny, taki złocisty tutaj. O kurde! I siema! Dobra, elegancko! No co ty gadasz? Znienacka na Jacka, no i mamy to, mamy, chociaż jeszcze, żeby on tu nie trafił na sam koniec, ale no szanse na to są dwuprocentowe. No i nie trafia, no i nie trafia, no i pięknie, no i pięknie, i to jeszcze piękny proficik. I nam się tu odcineczek zaczyna rozkręcać. Zaczyna nam się tu rozkręcać odcinek. No to może powtórzmy pierwszą bitwę tego odcinka.
Ale już na underdogu, już na underdogu mi się wydaje, bo szczęście myślę, że już wykorzystane, więc underdog niech tutaj, niech tutaj wleci i powtórzmy tą pierwszą bitwę. Let's go. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Napiłem się, widzowie. Napiłem się. Bubble tea. I uwaga. Czy będą tu jakieś bąbelki? Czy z tego będą bąbelki? Michael. Czy tobie coś wyleci? Kurczę pieczony, nie? Ciekawego. Jak na razie to... O, jest, dobra, temka w miarę, w miarę, okej. No rękawice. Gdzie są tutaj te rękawice? Tak wcześniej ładnie sypało rękawiczkami. I znając życie mi pewnie wylecą i przegramy tą bitwę. Nie wiem, kurwa, tak, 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 ja to, to widzę jakoś. Ja pierdzielę, jestem jasnowidzem, nie? O kurczę. Jednak nie jestem jasnowidzem. Jest, znaczy widziałem, że wylecą rękawiczki, ale je przegraliśmy, całe szczęście. No i okej, powtórzona bitwa, odkuliśmy się. Już konkretnie jest nawet naprawdę bardzo ładny proficik. I nawet, oj, chciałem dołączyć jeszcze do kolejnej. Nie dołączymy tu sobie. O kurczę, Popo. No! Jest, dołączyliśmy. A co tu jest? A te skrzyneczki, dobra, ale to jest gitara, bo na cztery osoby ta skrzyneczka w takiej ilości może tutaj naprawdę fajnie sypnąć, nie? Byle żeby tu jakakolwiek kosa wyleciała, to już w ogóle będzie naprawdę przepięknie, tylko pytanie, czy tu dojdzie czwarta osoba, czy po prostu dodadzą bota. W każdym bądź razie, żeby to nie trwało za długo, widzimy się, jak po prostu już dodadzą kogoś. I mamy bitwę! Ja pierdzielę, i mamy też piękny naprawdę początek, nie? Tej bitwy. Kosę chłop trafił od razu. A to jest underdog! Ty czekaj! My, ma- <laughs> my mamy dwa złote, ty czekaj, czekaj. Dobra, underdog i pięknie jeszcze tu Popin trafia. Co jest grane? Let's go, let's go, koski tu przelatują. No jeszcze tu Rosso i Popo jakby trafił sobie po kosce i mamy. Nie musieliśmy nawet długo czekać. Znowu gówniana kosa, bo, bo gówniana, ale są tu kosy, nie? Nie no, ładnie, ładnie. Tylko jeszcze Popo nam tutaj został do wygryzienia. Bo jeszcze tutaj jest szansa. Kurczę, no chociaż jakbym trafił kosę, jak trafię tutaj kosę, to raczej nie będzie ciężko przebić te dwu, dwa gówniane, które są bardzo tanie tak naprawdę. Ale oby nie, oby nie. Oby kosa nam tu jednak nie wyleciała. O kurde, druga! I znowu taka szara, okej. Ty, ładna bitwa, ty naprawdę bardzo ładna bitwa. Nie, no nie gadaj. Nie gadaj. No Popo. No Popo.
No i popo. Ja pierdzielę, no cała bitwa, dominacja genetyczna, no i tak zwany klasyczek się odwalił. Ty, no serio? dwa osiemset? Z bitwy na cztery osoby, gdzie... Ej, dobra, to jednak tutaj drop był tragiczny, nie? Szczerze? Mimo że naprawdę tych kosek się tutaj posypało sporo. Tragedia. Ale tym akcentem zakończamy ten odcinek, kończymy tutaj z profitem. Pamiętajcie, widzowie, nie zawsze się wygrywa, widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem ADIKSOON dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.